Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale i zapraszam Was dzisiaj do zrobienia razem ze mną zupy z dyni z gruszką. Przepis na zupę pochodzi z Thermomixa, ale oczywiście możecie to wykonać w każdym innym urządzeniu podobnym lub nawet nie mając takiego urządzenia, używając po prostu zwykłych garnków i kuchenki. Więc mam nadzieję, że ta zupa Wam posmakuje. Jeżeli macie inne rzeczy godne polecenia, które już robiliście i uważacie, że są po prostu rewelacyjne, dajcie koniecznie znać w komentarzu, a ja bardzo chętnie je odtworzę właśnie tutaj na tym kanale. A tymczasem zapraszam Was do zrobienia tej zupki razem ze mną. Już podaję Wam składniki, co będziemy potrzebowali do przygotowania tej zupy. Według Thermomixa jest to porcja na 6 osób. No więc zaczynamy. Zupa krem z dyni z gruszką. Potrzebujemy 10 gramów natki pietruszki, świeżej, tylko liście. Ja akurat mam zamrożoną, ale właśnie taką niesuszoną, tylko świeżą, pomrożoną. Jeden ząbek czosnku, 30 gramów papryczki chili świeżej, bez gniazd nasiennych, pokrojonych na kawałki. Ja tego akurat nie posiadam, ale dodam troszeczkę pieprzu cayenne. Skórka z jednej cytryny ekologicznej bez białych błonek, 80 gramów pora, biała część, kroimy w 2 cm plasterki, 80 gramów selera pokrojonego w 3 cm kawałki, 250 gramów gruszki obranej bez gniazd, 20 gramów białego wina lub sherry wytrawnego, 20 gramów oliwy z oliwek, pół kilograma dyni bez gniazd pokrojonej na 2 cm kawałki, 750 gramów wody, jedna łyżeczka koncentratu warzywnego bulionu z Thermomixa lub jedna kostka bulionu warzywnego, tego wiecie w kostkach co jest, 150 gramów śmietany osiemnastki, od pół do półtorej łyżeczki soli i od pół do półtorej łyżeczki pieprzu czarnego mielonego. Wartości odżywcze na jedną porcję. Pamiętajcie, że z tego wychodzi 6 porcji, to jest 151,8 kilokalorii. Białko ma 3 gramy, węglowodany 19,9, tłuszcze 8,7, cholesterol i błonnik również jest podany. No więc rozpoczynamy. Najpierw mamy 10 gramów pietruszki, natki świeżej. Dodać tylko liście. Dobrze, zmiksujemy to. 10 gramów, tarujemy i lecimy. 5, 10. Zakładamy miarkę i miksujemy. Obroty 6, 4 sekundy.
No i musimy przełożyć teraz do innego pojemnika. Pietruszkę mamy już przełożoną, więc teraz mamy tak jeden ząbek czosnku. Obieramy tak szybciutko. Dodajemy cały ząbek czosnku. Dalej 10 gramów papryczki świeżej chili, ale tak jak ja mówiłam, nie mam. Już mam wyszorowaną cytrynę, więc teraz będziemy ścierać szybciutko cytrynę, ale ja to oczywiście zrobię poza kamerą, żeby było szybciej. Dobrze, cytrynkę już mamy dodaną. Dalej lecimy. 80 gramów pora białej części. Ja już mam odważone. Kroimy w 2-centymetrowe kawałki. Może ja sobie wyciągnę deseczkę. Będzie szybciej i wygodniej. Jestem bardzo ciekawa smaku tej zupy. Tym bardziej, że teraz mamy sezon na dynię, więc ja już mam też rozmrożony mus, który zamroziłam jakiś czas temu, jeżeli chodzi o dynię. Bo dynia jest o tyle fajna, że zobaczcie, rozmrożony mus możemy wykorzystać do babeczek, do gofrów. Ja mam zamiar robić gofry. Możemy wykorzystać też taki mus do naleśników. Przepisy są już u mnie na kanale z zeszłego roku. Postaram się je podlinkować, jak znajdę. A teraz wracamy. 80 gramów pora już mamy. 80 gramów selera. Również kroimy na 3 cm kawałki. Więc zaraz zobaczymy. Nie pisało tutaj, o jaki seler chodzi, więc liczę, że chodzi o ten seler naciowy. Nie o ten seler, wiecie, bulwę samą. Dobra. 250 gramów gruszki bez nasion, pokrojoną w 3 cm kawałki, ale tam wcześniej było chyba, że ona ma być jeszcze obrana. Tak mi się wydaje, więc zaraz ja ją jeszcze obiorę sobie. A z Wami się widzę, jak już gruszka będzie obrana i pokrojona. Ok, mamy gruszkę już obraną i zważoną. Mamy tutaj 250 gramów, więc już ją szybciutko kroimy na takie 3 cm kawałki. No jedne mają mniej, drugie więcej. Myślę, że na to to nie ma co zwracać uwagi. Tym bardziej, że to i tak za chwileczkę będzie, wydaje mi się, miksowane, więc gruszka jest dosyć miękka, więc on sobie spokojnie, robot z tym poradzi. Kroimy resztę. I została nam ostatnia. To jest półtorej gruszki takiej większej mniej więcej. Dobra, dodajemy gruszeczkę.
I kolejny krok, założyć miarkę, czyli już mamy pierwszy jakiś etap tutaj. I obroty są na 8 na 5 sekund, czyli mamy ostre miksowanie. Teraz musimy zeskrobać składniki. Już Wam pokażę, jak to wszystko a Wy widzicie doskonale, jak to wygląda. Bardzo dobrze jest kamera, widzę, ustawiona, więc tu już cały mus mamy. Ale powiem Wam, pachnie obłędnie. Dobra. Założyć miarkę z pokrywką naczynia miksującego, czyli jeszcze raz będziemy miksować. Obroty 8-5 sekund. I teraz dolewamy 20 gramów białego wina. U mnie to będzie Tokaj. Mamy. Następnie 20 gramów oliwy z oliwek. 18, 20. Ja jeszcze raz sobie to wezmę na dół, bo widzę, że z powrotem mi tak troszeczkę do góry tutaj poszło. Chociaż i tak zaraz będziemy dolewać pewnie wodę też. Zamiast miarki na naczynie postawić koszyczek, czyli będziemy teraz dusić to wszystko. I 10 minut obroty na pół, czyli lekko mieszając dusimy 10 minut. Dobra, tu już nam się skończyło. Teraz mamy 500 gramów dyni bez nasień pokroić w 2 cm kawałki. Ja miałam mniej więcej taką dynię Hokkaido i tej dyni, z tego co wiem, nie trzeba obierać, więc ja już ją kroję. Nasienie sobie wyciągnęłam z niej i już lecimy dalej. Powiem Wam, zapach jest obłędny, po prostu tak pachnie w całym domu tym musem, tą cytryną. Przepiękny zapach. Dobrze, tarujemy i wrzucamy. Mam tylko nadzieję, że tego nasienia było <laughs> wystarczająco mało, że mi dyni wystarczy, bo tak naprawdę najpierw zważyłam dynię w całości i ona miała 700 gramów, więc liczę na to, że po wyciągnięciu tego wszystkiego z niej z środka nadal będzie miała te 500 kilo, pół kilograma, 500 gramów.
Bo jak nie, no to trudno, to będzie mniej troszeczkę tej dyni, albo dodam ewentualnie tego musu, co mam, bo ten mus jest tylko upieczony, tam nie ma żadnych dodatków, więc też ewentualnie się już nada, ale widzę, że chyba wystarczy, bo skoro z połowy mi już mam 225, to znaczy, że powinno mi wystarczyć tej dyni. Dajcie mi znać, czy macie swoje dynie, czy nie. Ja to na przyszły rok się zastanawiam nad swoim ogrodem. No i tak przyznam szczerze, że jak widzę, jak te dynie rosną u wszystkich, to nie wiem, czy ja jestem w stanie przerobić taką ilość, czy nie lepiej wyjdzie po prostu ją kupić, żeby nie było strat. Dobra, mamy już ostatnie kawałki. Widzę, że mi jeszcze chyba nawet zostanie tej dyni, a bałam się, że będzie jej za dużo. Okej. Już gdzieś pietruszka mi się zapodziała, chyba od tego. No i co jeszcze mamy? Widzę ze dwa plasterki takie i będzie tyle, bo brakuje mi 30 gramów. No i mamy już, dobra. Co dalej? 750 gramów wody. Więc już dolewamy wodę. I mamy 754. Jedną łyżeczkę koncentratu bulionu warzywnego. Ja mam koncentrat bulion warzywny, robiłam ostatnio. I pierwszy raz go będę używała, więc cieszę się, że mi się przyda. I dalej, zamiast miarki koszyczek. I już Wam mówię, ile my to teraz będziemy gotować. 20 minut, 100 stopni na obrotach. No i mamy sygnał, że już mamy dorzucić teraz 150 gramów śmietany osiemnastki i 150 gramów śmietany. Ciekawe, czy ja tyle mam. No jest 148, przejdzie. Półtorej łyżeczki soli. Ja mam takie większe łyżeczki, więc dam jedną. Jedno do pół łyżeczki pieprzu, więc damy w jesiennym wykonaniu pieprzu.
Myślę, że wystarczy. No dobra, to jest na pewno dużo mniej niż jedna łyżeczka. Zakładamy teraz miarkę i będzie pewnie miksowanie teraz wszystkiego. Dalej, a i owszem, ustawić obroty 4, następnie stopniowo zwiększać obroty do 8. Krem, zupę z dyni gruszką podawać udekorowaną kleksem śmietany i plastrem gruszki posypane pietruszką. No więc pozostało nam teraz przetestować. Nalewamy. Faktycznie mamy krem. Spodziewałam się troszeczkę czegoś gęstszego. Jest rzadki, ale nie taki rzadziutki, rzadziutki, taki fajny. Ok. Dobra, zostawimy. Posypiemy według wskazań pietruszką i damy jeszcze kleksa śmietany. Śmietany już nie damy, bo nie mamy. Nie mamy śmietany, no ale dobra, no chociaż do zdjęcia, żeby było, no. I tak się prezentuje nasza zupka, a teraz zabieramy się za testy. Zaraz sprawdzimy, jaki ona będzie miała smak. Nawet kawałeczek gruszki sobie wezmę. Ale trzeba oczywiście dmuchać, bo wiadomo, gorące, już mi w palce parzy na dole. Ach, poczekajcie. O. W ogóle smaku gruszki nie czuć. Zupa jest dobra. Powiem Wam, ma taki smak... Nie wiem, co ja tutaj wyczuwam. Chyba ten mój bulion najbardziej wyczuwam. On chyba tutaj największą robi robotę. Bo gruszki naprawdę dałabym o wiele, wiele więcej. Nie jest w ogóle wyczuwalna gruszka. Jest wyczuwalna troszeczkę ta cytryna. Taka jest lekko kwaskowata ta zupa, ale jest dobra. Więc myślę, że gdybyśmy dodali do tego groszek ptysiowy, którego ja w sumie nie mam, ewentualnie jeszcze na przykład nasiona słonecznika, możemy dodać pestki dyni, możemy też tutaj dodać, też będą bardzo fajnie tutaj smakowały, dawały takiego posmaku. I myślę, że naprawdę zupa będzie godna uwagi i nawet bym się odważyła powiedzieć, że można by było ją podać na stół jakiś taki imprezowy, jako taką przekąskę. Tylko tak jak mówię, przydałoby się jeszcze tutaj dorzucić przynajmniej ten groszek ptysiowy i zupa bomba.
Także ja Wam szczerze i gorąco polecam spróbować tej zupy. Na pewno na naszą jesień będzie fajna alternatywa do zrobienia i tyle. Czekam na Wasze komentarze, co byście chcieli, żebym odtworzyła z Thermomixa i jak najbardziej będziemy robić. Trzymajcie się cieplutko, za dzisiaj Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Do zobaczenia, pa!